Strzela sieciami, huśta się między drapaczami i ma niesamowite pajęcze zdolności. Poznajmy sympatycznego Spidermana z sąsiedztwa, czyli Petera Parkera. Peter był zwykłym dzieciakiem, który kochał ciocię May i wujka Bena. Lubił przedmioty ścisłe i szkołę, ale nie lubił, gdy koledzy z klasy go dręczyli. Dziwicie się? Do dnia, kiedy poszedł na warsztaty naukowe i został ukąszony przez radioaktywnego pająka. Wkrótce świat Petera stanął na głowie. Gdy tylko chłopak zyskał siłę, szybkość i pajęczą wytrzymałość. Nie wspominając o chodzeniu po ścianach i szóstym zmyśle, który ostrzega o niebezpieczeństwie. Wisienką na torcie była jego wiedza naukowa, dzięki której zbudował sobie wyrzutnie sieci, aby huśtać się na nich po całym mieście. Początkowo Peter wykorzystywał swoje moce dla próżnej sławy, ale wkrótce zrozumiał, że wielka moc wiąże się z wielką odpowiedzialnością. Dlatego zrobił to, co każdy szanujący się pajęczak zrobić powinien. Skupił się na walce z przestępczością. Za dnia Peter uczęszczał do szkoły, pomagał cioci May i zarabiał pieniądze, dorabiając na boku jako fotograf. Ale nocą krążył po mieście jako Spider-Man. Łapał bandziorów, rzucał drętwe teksty i chronił słabszych. Jego działalność nie spodobała się innym złoczyńcom, dlatego utworzyli złą do szpiku kości grupę Sinister Six, a należeli do niej upiorny Green Goblin, zmieniający kształty Sandman, Vulture o ptasim muszczku, wielce tajemniczy Mysterio i twardogłowy Rhino. Na szczęście Spidey dorobił się przyjaciół. Począwszy od lokalnych Avengersów, na pająkach z całego multiversum kończąc. Najbardziej polubił Milesa Moralesa i Gwen Stacy. We trójkę stworzyli najlepszy możliwy Spider-Team. Bez względu na trudność wyzwania, Spider-Man zawsze ma w zanadrzu cięty dowcip, inwencję naukową i rozbujaną odwagę. Nieważne, czy jest zadziwiający, niesamowity czy spektakularny. Już zawsze będzie naszym Spider-Manem z sąsiedztwa.